Hej skarby, jak tam, jak się czujecie? Dzisiaj jest piątek, jutro jest sobota, jest już weekend, jak ten czas zasuwa szybciutko. A ja dzisiaj byłam w pięknym ogrodzie po raz drugi, no oczywiście już przekwitły kwiaty, rododendrony, ale zaczęły się inne. Cudownie spędzony dzień, fajnie, bez pośpiechu, jak to ja, oczywiście uwieczniłam sobie, utrwaliłam. No i uwielbiam to, jak się nie cieszyć po takim dniu, po takim relaksie, jak się wraca z takiego miejsca, gdzie jest przyroda, gdzie są kwiaty, gdzie śpiewają ptaki. Dzień jest cudowny. Dzień przepłynął jak te chmury na niebie. Oczywiście wieczór będzie piękny, wstajemy rano piękni, uśmiechnięci. No i tak właśnie żyję z dnia na dzień. Zachwycam się wszystkim. Relaksuję. Wczoraj byłam u dziewczyny z Facebooka w Świdnicy. Jest przecudownie. Wymieniamy się poglądami. Ona powiedziała swoje, ja swoje. Pogadałyśmy. Cudownie mnie przyjęła, ja jej bardzo dziękuję. Bo kiedy miałam do niej pojechać, pogoda była taka, wiecie, niepewna, było pięknie, cudownie, ale mówili, że będzie burzowo. Ona mówi, co przyjdziesz do mnie, część restauracji jest pozamykanych, przyjdziesz do mnie, ja cię poczęstuję obiadem i lampką wina. A ja jej napisałam, no niestety nie jadam już mięs, zmieniłam menu i nie pijam alkoholu. No i wiecie, co ona zrobiła? Boże, aż mam <laughs> wyrzuty sumienia. I ona dostosowała się do mnie, przygotowała mi wszystko <laughs> pod moim kątem. Nawet nie kupiła tego winka. Ja miałam takie wyrzuty i ona potem mówi, wiesz, ja bym tak sobie się napiła z tej okazji. A ja mówię, Boże, trzeba było sobie kupić, nie patrzeć na mnie, no bo jak ty, jeszcze jedna koleżanka jej była i myśmy dwie takie niepijące. No i jej mąż tam nas poczęstował nalewką, ja mówię, dobrze, ale mały tylko kieliszek, pyszna nalewka wiśniowa. Miał malinową jeszcze jakąś, ale ja tylko malinową, mówię, starczy, wystarczy, a ona z kolei takich słodkich nie pije. Ja miałam takie wyrzuty sumienia, no kurczę, dziewczyna z myślą zrobiła wszystko o mnie, mówię, trzeba sobie zrobić to mięso i tak dalej. Ja jem mięsa, tylko mówię sporadycznie, ale już tak żeśmy się nie dogadały i ona wszystko zrobiła pod moim kątem. No miłe, kochani, to <laughs> bardzo było miłe. Wiecie, byłam mile też zaskoczona tym, no to ja jej za to bardzo dziękuję, jestem wdzięczna, bo wiecie co, nie spodziewałam się, że ktoś aż tak mocno uszanuje <laughs> mnie, moją wolę i to, co ja jem. Przecież ona mogła zrobić sobie to przysłowiowe mięsko, ja bym se zjadła, czy nie zjadła, to już ode mnie zależy. No ale było jak było. No to ja jej jeszcze raz za to dziękuję. Także widzicie, kochani, Nawet jak robimy coś inaczej, są osoby, są ludzie, którzy to akceptują, czyli już na dzień dobry oni to akceptują, godzą się z tym, tak? A są takie, że będą patrzeć na nas jakoś tam dziwnie, że jesteśmy dziwolągi, jak to nie jesz? No nie jem. No i co? No ale ty się nie najesz, bo jak nie masz tego kawałek tej kiełbasy przysłowiowej, tego mięsa na talerzu, no to już przymierasz głodem. No nie przymieram, kochani. Wręcz pozorom. Nie chodzę głodna, nie przymieram głodem, a nawet na talerzu mam o wiele więcej. Kiedyś jadłam tam pół kromeczki chleba, czy ćwiarteczkę bułki, aby tylko zjeść, bo ja nigdy właśnie tak śniadań było, że ja nie muszę tych śniadań. Ja zawsze jadłam gdzieś po 10 dopiero, pijąc kawę, żeby coś tam na żołądku leżało. A teraz mam cały talerz jedzenia. Więcej się wydaje, a efekt jest taki, że jem więcej na tym talerzu, a w sumie ubywa mi tam, tak? Ale to nie jest moim głównym celem. Ktoś, kto może nie wie, nie słyszał jeszcze, to nie jest moim głównym celem. Ja zmieniłam to dla celów zdrowotnych, a przy okazji dzieją się inne rzeczy. No wiadomo, na początku się człowiek zmienia, był parę kilo więcej, parę ma mniej. Na początku to tak jak ktoś popatrzy, kto nas zna, to tak powie, Boże, tak się robimy mizerni, zabiedzeni i tak dalej, taka litość się może wzbudza, tak? Ale jak ja teraz patrzę na, gdzieś tam wyskakują mi filmiki czy zdjęcia na moje wspomnienia na Facebooku, to tam jestem tak, jakbym była napuchnięta, mimo że tych kilogramów nie miałam tam wiele. To moja waga nie była nie wiadomo jaka, ale na mojej sylwetce to było takie, wie pani, jak jakbym była na sterydach napuchnięta. Teraz troszeczkę wyglądam też, no może taka zabiedzona, ale wróciłam do siebie tak jak kiedyś, bo ja zawsze miałam te chude nogi, chude ręce, jak ja patyki. Ja kiedyś przez to siebie nie lubiłam, bo zawsze miałam te patyki tak zwane. No ale teraz, kochani, już się do tego przyzwyczaiłam, ja już siebie zaakceptowałam, jakiekolwiek one są. Ja ich tak kocham, bo one mnie noszą. Nieważne, czy mam w lewo, czy w prawo, ja po prostu siebie kocham, czy taką, czy taką. Ale jak mam wybór, teraz siebie porównuję, nawet twarz, to wolę siebie zdecydowanie teraz. A wiadomo, tak za miesiąc, za dwa, to się tak, wiadomo, jeszcze zredukuje, że to mi nie będzie ujmowało, tylko będzie mi dodawało tego jakby tej urody, czy ja nie wiem, jak to nazwać, szyku. No bo na początku, tak jak mówię, każdy się patrzy taki zdziwiony, ale potem to wszystko się regeneruje. Znowu mięśnie tam jakoś się układają, nie wiem, ja naukowo tam nie wiem, nie śledzę tego, mniejsza o to. Wiem, że będzie fajnie i wiem jedno, podjęłam już taką decyzję, weszłam na tą ścieżkę i wiem, że ja nie cofnę się do tyłu. Ja nigdy nie będę już jadła tak, jak jadłam i nie będę, że to jest tylko moment, powiedzmy mi się tam coś poprawi trochę zdrowotnie, to ja z powrotem, jak ze ślizgawki, z powrotem tam wchodzę i będę sobie robiła tak jak kiedyś. Nie, ja już nie będę nic robiła tak jak kiedyś. Ja jestem zupełnie nową osobą, nową Bożeną. Nie dość, że zmieniłam się wewnętrznie, zmieniam się zewnętrznie i ja już chcę taka być i kochani, ja się cały czas chcę zmieniać.
Jak kameleon, ja chcę być cały czas inna, nowa, ciekawsza. Ja chcę sama siebie inspirować i ludzi. I być może moje przemiany są po coś, bo nie tylko, że ja się zmieniam, u mnie w domu też już się zmienia, już <laughs> wiecie co? Chociaż moja rodzina jeszcze nie jest na tym etapie, co ja, ale zaczynają się przysłuchiwać, przypatrywać, jakieś są zmiany. Już niektórzy są, nie będę mówić kto co, bo się nagniewają, że ja znowu obgaduję. Jedna osoba już jest też na diecie, druga ze mną robi, mój syn też się tam przymierza, już zaczyna coś tam, nawet mi coś zamawia, mamo, to ja ci kupię to, albo coś zamówię ci, bo wyczytałem, tam jest jakiś gorzej, on wpływa na coś tam, a przy okazji on będzie, ja mówię, to ty też, no tak, ja też będę jadł. Także kochani, wiem, że ta moja przemiana podziała na moją rodzinę, że w mojej rodzinie też zaczną się dziać zmiany, no bo to jest zaraźliwe, jak katar i grypa. Także ja bardzo kocham, pozdrawiam. Zarażajmy się wzajemnie, ale zawsze zarażajmy ludzi tym cudownym, pozytywnym, tą energią, pozytywami, uśmiechem, radością i dzielmy się wszystkim tym, co nas cieszy i tym, co nam sprawia radość. Niech innym też to sprawi radość. Podarujmy im to wszystko, co my sami mamy. Automatycznie wszyscy obok nas będą szczęśliwi i my będziemy szczęśliwi, że daliśmy i oczywiście dostaniemy zwrot. Jak ja to mówię, zawsze jest zwrot jeszcze z nawiązką, z procentem. No to ja Was kocham, pozdrawiam, całusy silne, bardzo Was kocham, bardzo. No cóż bym wam powiedziała. Trzymajcie się cieplutko i zmieniajcie się. Wbrew pozorom, zmieniajcie się, nawet jak ktoś tego nie chce, ale wy chcicie się zmieniać, bo naprawdę to się opłaca. Nie można stać w jednym miejscu całe życie i tkwić jak kołek. Trzeba się zmieniać. No to kocham Was bardzo. Buziaczki.